Na wyspę Capri można dotrzeć wyłącznie drogą morską. My, wypływając z Neapolu, natrafiliśmy na jeden z największych statków na świecie, Symphony of the Seas. Razem z bliźniaczym statkiem Harmony of the Seas należy do największych liniowców pasażerskich na świecie. Statek charakteryzuje się unikalną architekturą i zastosowaniem najnowocześniejszych technologii multimedialnych. Oferuje swoim pasażerom szereg atrakcji niespotykanych dotąd na statkach innych linii żeglugowych, takich jak m.in. bary, kluby komediowe, salony gier, kino 3D, widowiska muzyczne, teatralne, pokazy akrobatyczne i kaskaderskie, taniec na lodzie, symulatory surfingu i zjazd tyrolski. Statek ma długość 362 metrów i szerokość 47 metrów. W tle widzicie piękny Neapol, który zobaczycie z bliska w innym odcinku. Na prawo jest Wezuwiusz oraz Pompeje. Capri jest wyspą górzystą. Mimo licznych skalistych klifów znajdują się tu plaże z możliwością zejścia do wody. Niektóre zatoczki dostępne są tylko od strony morza. Dostać się tam można wyłącznie łodzią lub motorówką. Po wyspie można spacerować całymi dniami, za każdym razem odkrywając nowe, niesamowite zakątki. To sprawiało, że w przeszłości Capri była odwiedzana przez artystów i poetów, a dziś tłumnie oblegana jest przez turystów i gwiazdy show biznesu, co znacząco wywindowało ceny.
Capri to miejsce, gdzie podziwia się widoki, a nie plażuje. To, co widzicie, to największa plaża na wyspie, znajdująca się w Marina Grande. Jest ona kamienisto-żwirowa i jak na popularność Capri o wiele za mała. Marina Grande jest centralną plażą wyspy. To lokalne molo, do którego docierają statki z Neapolu i Sorrento, które sprowadzają dziesiątki turystów na molo i odpływają. A ci wędrują w rojach po wyspie, stojąc na początku bezczynnie przez co najmniej pół godziny w kolejce po bilety na kolejkę liniową lub na wycieczkę po wyspie. Jeden tłum jeszcze się nie rozproszył, a nowy wyładowany z następnego kąpieliska jest tuż za nim. Nam udało się naładować baterię chociaż przez chwilę podczas odpoczynku na tej plaży. Jednym z podstawowych punktów, od których zaczynamy zwiedzanie wyspy, może być rejs wokół Capri, cieszący się ogromną popularnością. Podczas rejsu wokół wyspy możemy spojrzeć na nią z innej perspektywy, obejrzeć ją nie od środka, a od strony wody, ujrzeć jej kształty, otaczające ją pojedyncze skały oraz większe formacje skalne. Wycieczka łódką to także doskonała okazja do zobaczenia wszelkich wyrzeźbionych w tworzących wyspę skalnej powierzchni. Co więcej, oprócz oczywistych widoków na skały, brzeg wyspy czy jaskinie, zobaczymy jeszcze inne imponujące miejsca i rzeczy na tej wyspie. Do ciekawszych należy historyczna brukowana droga via Krupp, czy też naturalny łuk Arco Nature. Pozostałe warte uwagi miejsca widoczne podczas rejsu dookoła wyspy to m.in. Biała Grota, Zatoka Marina Piccola, Skała Syreny i Grota Lazurowa. Podobno w tym miejscu woda ma kolor lazurowy. Dla tych, co mają więcej czasu, polecam rejs do Błękitnej Groty. Jest to propozycja dla tych, którzy wybiorą się w rejs specjalnym statkiem wycieczkowym. Statek zatrzymuje się przy grocie, a potem jego pasażerowie przechodzą na niewielkie łodzie wiosłowe. Łodzią wpływa się do skalistej groty. Szczególnie emocjonujący jest moment, gdy trzeba mocno schylić głowę. Tunel prowadzący do groty jest bardzo niski.
Faraglioni są miejscem, które uderza najbardziej swoją wielkością, wynurzając się z wody na wysokość przekraczającą 100 metrów. Skały te są jednym z symboli Capri, rozpoznawalnym na całym świecie. Najwyższa z nich Stella mierzy 109 metrów. Jedna z nich kształtem przypomina bramę. Faraglione di Mezzo. Małe statki wycieczkowe oraz łódki mogą pod nią przepływać, a według legendy zakochane pary powinny się pod nią pocałować. Chociaż wyspa Capri jest bardzo mała, zdecydowanie sugeruję, aby dokładnie zaplanować to, co chcecie tam zobaczyć. Szczególnie jeśli przypływacie tutaj tylko na jeden dzień. Inaczej możecie opuścić wyspę bez zobaczenia największych atrakcji i punktów widokowych. Nawet nie rozumiejąc, dlaczego od czasów cesarzy aż do teraz wszyscy tu przyjeżdżają lub marzą o podróży. Najważniejszą rzeczą, którą musicie wiedzieć na początku planowania wycieczki, jest to, że wyspa dzieli się na dwie części: miasteczka Capri i Anacapri. Część wyspy skupiona wokół miejscowości Capri jest bardziej turystyczna i droższa, natomiast Anacapri położone na szczycie wzgórza jest spokojniejsze i tańsze. Z portu do centrum Capri wyjeżdża się kolejką Marina Grande Capri. Bilet za przejazd kosztuje 2 euro. Głównym punktem miasta Capri jest Piazzetta di Capri. To niewielki plac położony w górnej części miasta z tarasem widokowym i ławeczkami z widokiem na morze. Tutaj także znajdują się dosyć drogie bary i restauracje. Warto jednak w takim miejscu usiąść na kawę i tutejsze limoncello. W pobliżu znajdują się ogrody Augusta, z których rozpościera się widok na skaliste klify.
Po wjechaniu kolejką na górę Capri będziemy mogli podziwiać śródziemnomorską zabudowę, nieco przypominającą klasyczne greckie wyspy, która jest otoczona przepiękną zielenią. Kupując bilet wstępu za 1 euro od osoby można cieszyć się przyjemnym spacerem wśród bogatej kolekcji kwiatów i roślin ogrodów Augusta. Z dużego tarasu ogrodu można podziwiać faraglioni tuż przed sobą. Spacer po ogrodach jest czystą przyjemnością. Można w nim wypocząć i nabrać sił. Drzewa dają schronienie przed słońcem. Widać stąd także słynną, krętą i malowniczą ścieżkę Via Krupp. Niestety obecnie Via Krupp jest zamknięta i można ją jedynie podziwiać z góry. To prawdziwe dzieło sztuki. Na koniec popatrzcie sobie na symbole Capri, faraglioni, tym razem od góry. Jeżeli podobał Ci się mój film, pamiętaj, że zostawiając łapkę w górę, subskrypcję, komentarz lub udostępniając film swoim znajomym, zwiększasz moje zasięgi i grono odbiorców. Za wszystko bardzo dziękuję.